Jesteśmy we Francji na wyjeździe z okazji naszej.
Piątej rocznicy.
Tak, no i e, to jest nasz pierwszy dzień. I pierwszego dnia niestety doszło do takiej sytuacji, że jest odcięcie prądu e, i internetu. Mi się wydaje, że to jest to samo, co było w Hiszpanii, nie wiem, jakoś dwa, trzy tygodnie temu.
Ale nie wiesz, co było tam.
Nie wiadomo, co to było, po prostu wszystko przestało działać.
Ale teraz pewnie już wiadomo.
Internet, autobusy, nie można płacić kartą, e, tramwaje, no nic.
Dobrze, że ten chleb zdążyli wypiec, co? Zanim padł, e, padła elektryczność około, około dziesiątej.
Tak. No. Ale fajnie, bo teraz na ulicach jest taki... No pani sobie siedzi po prostu na krzesełku przed swoim domem, ktoś tam patrzy przez balkon, takie powolne życie. Więc ja się cieszę, jest taki fajny vibe teraz. Sklep jest zamknięty, Intermarché. Trzeba wrócić po prostu do tradycyjnych sposobów kupowania, czyli markety, które akurat we Francji są fajne. Oprócz tego, że raz kompletnie yy, byliśmy łosiami.
A tu idą ludzie.
No bo sprawdzają, czy jest otwarty. Kochany, ten pan w środku nam mówił, że jest zamknięte i jest, jest zgaszone światło. Trzeba uważać, bo no po prostu jak widzą, że ktoś jest turystą, no tak jak wszędzie, to, to mogą naliczyć więcej. Akurat nam się tak stało.
Ale za co naliczyć więcej?
No, na markecie. Jak zapłaciliśmy za kilogram ziemniaków sto dwadzieścia złotych. To ja wiedziałam, że to jest podejrzane. No niestety. Zobaczmy, czy działa kasino. Tak nie jest.
Zmienili kasino na Auchan.
O! To ciekawe, czy działa karta skarbonka.
Nie.
Ale stacja benzynowa też jest zamknięta. Bo ja myślałam, żeby podjechać i naładować samochód, żeby w razie czego, nie wiadomo ile będzie trwało to.
Ten kataklizm.
Jeju, ale dziwnie teraz wszystko wygląda. Zobacz, to wygląda, jakby było takie opuszczone tutaj.
Tak.
Jak w jakimś takim filmie, zarośnięte. I w ogóle, no...
Tak, zobacz nawet na dach tutaj, jaki jest okropny.
W takich wypadkach warzywa królują, bo ich nie trzeba podgrzewać, żeby móc je zjeść. To musimy iść szybko na market.
Hmm.
Szkoda, że nie masz tego mini presso swojego.
Się ten...
A, czy trzeba mieć zagotowaną?
Ale do tego potrzeba ciepłej wody. Gdybym miał czajnik, ten taki mikroczajnik elektryczny Xiaomi. Czekaj, gdzie teraz?
Na powerbanka chyba w lewo. Albo nie wiem, musimy po prostu wyjechać stąd. Nie ma też map. W sensie nie działa G P S. Nie ma zasięgu telefonicznego. Ja tam czuję taką ulgę. Taki brak pośpiechu, że można sobie po prostu żyć w chwili obecnej. Mam nadzieję oczywiście, że to nie będzie trwało nie wiadomo ile dni, ale jakby trwało dwa dni na przykład, to myślę, że to byłby taki fajny reset dla nas. Jesteśmy na markecie, wszyscy zamykają, bo nie mają e, wagi, więc nie mogą podać prawdziwych cen, więc musieliśmy na zgadywanie. Na szczęście ogień nie zawodzi. Mam sokę. Nie wiem, czy mi dali drugą za darmo, czy co? Nie wiem.
Wow.
Albo to może jest jeden.
Miło.
Tak, muszę pokazać mój w ogóle francuski outfit. Bardzo francuski, co?
Mhm. Nie ma sygnału.
<laughs> <laughs> Utknęliśmy.
Call failed.
Jezu, ale wyobraź sobie, jakbyśmy nie mieli samochodu ani nic.
No najgorsze jest to, że nie można wezwać pomocy teraz.
Ciąg dalszy naszych przygód. Nadal nie ma internetu. Która jest godzina? Ani zasięgu, nawet nie można zadzwonić do nikogo. Nie wiem, jest trzynasta? czternasta już?
Chyba trzynasta, coś w tym stylu, trzynasta z minutami.
Idziemy na plażę. Nie wiemy jaką plażę, po prostu będziemy jechać wzdłuż wybrzeża i jak nam się coś spodoba, to, to tam pójdziemy. <laughs> Ja się ekscytuję tą sytuację. Dzień pierwszy. Nasz piknik. Rzeczy, które jedyne były dostępne w awarii prądowej.
Moglibyśmy żebrać, co?
Tak. Sobą, ale nagram. Jesteśmy w Monaco w dniu Grand Prix. I widać ludzi obserwujących i słuchać samochody. Chyba tutaj są. Wow, zobacz. Ojej. Wow, ale gdzie są te samochody? Ja chcę zobaczyć. Kochany.
Gehst du da weiter oder nicht?
O.
Wir gehen alle trotzdem da rein.
My. Tak się wygląda, jak się nie ma biletu. O tu!
Znalazłam taką fajną, mam nadzieję, że fajną restaurację, mm, która ma rekomendację Michelin i jest yy, fajna, no nawet jest stolik bez rezerwacji. Więc tutaj są takie tapas, to jest tak naprawdę wine bar, ale my nie zamawiamy wina, ale to są tapasy, brokuły, krokiety z szynką, smażone kwiaty cukinii i ziemniaczki.
Mhm.
Jeszcze czekamy na rybę i ravioli.
Co tam wcinasz dobrego?
Krepa z wegańską nutellą wegańskiego. Oj. Wieczorny spacer w Nicei. Pojechaliśmy do Saint Paul de Vence, naszą piątą rocznicę. Jesteśmy oficjalnie już od godziny pięć lat razem. <laughs> Jakoś, takoś chyba, mniej więcej.
Mhm.
Kupiliśmy obraz, ale fajnie, spontanicznie.
Mhm.
Bardzo ładne są. To pani używa też kryształów.
Tak. A jak?
<laughs>
To tak.
Mój kochany zamówił burgera dla odmiany.
Dla odmiany, dokładnie. Z szarpaną wołowiną. Nie z y, takim typowym burgerem, tak.
Yy. Nie z burgerem.
No.
A ja ravioli. Kochany, bądź filmowy. <laughs> No. Częścią doświadczenia Francji, przynajmniej Lazurowego Wybrzeża, no w maju. W maju to chyba najbardziej i w czerwcu w sumie też. To jest zapach, jak się idzie, po prostu wszędzie czuć jaśmin i, i różne inne kwiatuszki. Ale na przykład tutaj jest cała ściana taka jaśminu. Chyba się...